Cześć i czołem, witam ponownie w Giercowni. Dzisiaj na warsztat rzucamy sobie gierkę Godsworn. Grę, która jest R T S-em, robioną, jak tutaj sami się twórcy gry przyznają, przez dwóch devów tylko, co jest ambitnym przedsięwzięciem. I to jest gra, w której wcielamy się w postać Boga, która jest takim głównym jakby bohaterem naszej bazy, w której generujemy także jakichś innych wojowników, zbieramy rzeczy jak jedzenie, drewno, jakiś tam pieniądz i takie tego typu sprawy i próbujemy pokonać innych bogów, którzy no także chyba chcą tutaj, wiecie, cały ten las zaskarbić dla siebie. Bliżej nieokreślona mitologia, taka trochę skacząca na lewo i prawo, przynajmniej, no okej, no nie mogę powiedzieć jakoś specjalnie dużo, bo są dwa, dwie postacie na razie tylko do wybrania, więc ee, mamy taką laskę słoneczną i mamy takiego kolesia, który trochę przypomina Lokiego, ale e, tak, to jest gra, która ma być do grania po necie, jednak no my sobie zagramy w custom e, grę, zrobimy host game'a, zrobimy ją prywatną i zrobimy kreata, bo no nie będziemy grali z ludźmi z internetu, bo to słaby filmik pewnie by z tego wyszedł. Musimy sobie wybrać planszę i mamy tutaj jakiś Tannenwald. O, to brzmi trochę jak ten, tak jak Grunwald. No okej. Okay. Tak czy inaczej, mamy jednego przeciwnika i będziemy z nim przeciwko niemu walczyć. Możemy także na podstawie tego tutaj dema zagrać sobie na czterech playerów, albo jakieś challenge, w której atakują nas fale przeciwników, więc jest taki element, powiedzmy, mm, trochę jak z They Are Billions. Ale my sobie zagramy tutaj, mamy do wyboru właśnie panią Saulę i pana Menesa, który no widzicie, jak takie dziwne połączenie z jednego z, no, z przedostatniego Thor, Thora Marvela, połączenie Lokiego i, i, i tej, tej, tej tam Hel, no. No ale my może zagramy sobie panią, panią, która ma naprawdę jebitny warkocz, nie? Patrzcie, patrzcie, ja pierdzielę, ile to musi ważyć, już... No dobra, jesteśmy Bogiem, więc ee, musimy sobie wziąć sobie ajaja normalnego, ajaja, my może nie chcemy być niebiescy, ja nigdy nie lubię grać niebieskim, zagrajmy takim szarym, tak, jesteśmy szarym Bogiem Słońca. Eee, może, e, dobra, to może wybierzmy od razu e, im przeciwnika, bo inaczej jest szansa, że trafimy na samą siebie do walki. E, co nie jest może naj... Nie, to nie będzie taki sam fajny element, nie? Mamy tutaj do wyboru albo, że musimy pokonać i Shrine'a, i bohatera przeciwnika, żeby wygrać, albo wystarczy pokonać Shrine'a, czyli taki główny budynek, który jest, no i limit żołnierzy i worshiperów. Możemy włączyć cheaty, nie wiem dlaczego, ale no możemy. Why not? Dobra, zagrajmy sobie, zobaczymy, jak nam pójdzie, mamy odliczanie. Wy będziecie mogli w tym czasie się zastanowić, czy to jest gra dla was. Link do tego demka jest pod filmikiem. Nie wiem, czy ono będzie jeszcze dostępne, jak filmik pójdzie na żywca.
Może tak, może nie, by trzeba było przekonać się, ale to zobaczymy później.
I shine on the fields of gold.
Wy zobaczycie sobie na pewno. Musimy zrobić miejsce, gdzie będą nasi zbierać jagódki i dostawać jedzenie, a także gdzie będą nasi rąbać drewno. To jest nasz główny shrine, który generuje nam ludzi do pracy i do modlenia się do nas, bo my mamy jeszcze modły i nasze moce, których na razie nie mamy żadnych, są związane z tym, ile wydamy na nie wiary, tak?
I shine on the fields of gold. I agree fully. The Lightbringers lead the path. My duty calls. Attack! Begin!
Wielkiej tajemnicy wiary, ile wydamy. O, ty, nasza bije kilku naraz. Ona ma taki szeroki atak. Okej, okej, okej. Możemy sobie też wybrać jakąś umiejętność. Mamy Solar Ray na początku.
A new worshipper joins us. The path is chosen.
Czasami jak się pokona moby, to się dostaje Worshipera na starcie.
The path is chosen.
To jest ciekawa mechanika.
I agree fully.
Ale jak widzicie, ja gram na najwyższych ustawieniach graficznych jak na razie i no, ja bym nie mówił, nie powiedziałbym, żeby ta grafika była jakaś, no, przytłaczająco nowoczesna, czy super mega wspaniała.
I shine on the fields of gold.
Zaśpiewy są fajne, tutaj to nie mogę powiedzieć, ale grafika jest taka...
Be careful. My duty calls.
Eh, eh, trochę wygląda gra, jak już by eh, była tak sprzed no, pięciu, sześciu, siedmiu lat.
The Lightbringers lead. I'll be there. The Lightbringers lead the path.
Tutaj te animacje, gdzie ona tak dziwnie się posuwa, no to musimy liczyć się z tym, że to ona, one są po prostu jeszcze niewygładzone.
I agree fully. An attack! The path is chosen. Time to shine bright.
Miejmy nadzieję, że twórcy wygładzą te animacje, co pewnie będzie miało miejsce.
A new worshipper joins us.
Dostaliśmy kolejnego Worshipera. Bardzo fajnie, to są kolejne jakieś jagódki.
Be careful. Forward.
My zbudowaliśmy to, zbudowaliśmy to. Teraz musimy coś zbudować, co by nam przysporzyło może jakichś wojowników, co? Weźmy jakieś sobie, o, miejsce na wojowników zbudujmy. Gdzie tu są przejścia? Przejście jest jedno tutaj. Tu jest jeden bród, okej, są trzy brody. Wróg pewnie będzie szedł jakoś, o, tutaj jest wróg. Więc no, z różnych miejsc ten wróg może przyjść, no ale żebyśmy mieli szansę go pokonać, jeżeli przyjdzie, to będziemy musieli no wysłać żołnierzy jakiś, nie?
I have come down from the sky. My duty calls. I agree fully.
No tu jest jakiś ten, tu jest jakiś pan kusznik.
I agree fully. Be careful.
Czy ja rzuciłem na niego to?
The Lightbringers lead the path.
Tak? Pomimo tego, że go nie widziałem?
I wait.
A, tak, rzuciłem. Beka. Okej, okej, nasza pani niech ich tam bije. E, możemy też wziąć, żeby trochę pomogli przy, przy pracy.
Do you require offerings?
Ja chyba chcę to uczynić. Mm, mamy tak, mamy złoto, mamy wiarę, to już pokazywałem. Ilość e, wolnego miejsca.
We must build more dwellings.
Na pewno musimy zbudować też tutaj e, miejsce, gdzie będą się ludzie mnożyć, nie?
Do you require offerings? We need more worshippers.
Bo, bo tak, to są ważne elementy, aby ludzie mieli gdzie uprawiać super mega sexy time.
Weźmy z jednego żołnierza, jednego łucznika na razie. Im więcej mamy dostępnego tutaj tego do, miejsca do życia i robienia sexy time'ów, tym więcej także, znaczy szybciej nasi
Sunlight greets you. The path is chosen. Shine a light. I agree fully. I ride the light.
For the tribe. Uh, yes, right.
święci, znaczy worshiperzy, to oni nie są święci, tak? Będą się rodzić, więc to warto na to też zwrócić uwagę. Ja bym jeszcze pewnie potrzebował jakiegoś jednego drwala zbudować, bo na razie mam bardzo dużo tych ludków.
What do you need of us?
To jest fajna umiejętność. Ja troszkę grałem wcześniej, przyznam się szczerze, bez bicia, ale to dlatego, że niestety um, no musiałem nagrać filmik raz jeszcze, bo nie sięgał moich standardów. A moje standardy, jak wiecie, nie są wielkie, nie są wysokie specjalnie, więc no to musiał być naprawdę źle nagrany filmik.
So long as life remains, there will be hope. Our mother protects her children.
<laughs> Nie, po prostu performance gry był trochę kipsnięty i musiałem popracować nad tym, bo e, instalowałem nowe, nowe stery i mam wrażenie, że to spowodowało trochę ten problem, jaki był, nie?
Bandits have been punished. I'll be there. I'll be there. Our mother protects her children.
On spowodowało problem, dla którego potem gra miała cięcia i to nie były wina gry do końca, przynajmniej nie wydaje mi się tak, może jeżeli tak, to troszkę tylko. Ej, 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 nie zabij mi go,
What do you need of us? Over there, right.
A bandit
ty. Dobra.
Uh, yes.
camp has been cleared.
E, żołnierze wyrzucają złoto czasami, potem będziemy mieli takiego ciekawego ludka, e, takiego ciekawego żołnierza, który, e, takiego potworka, który będzie e, też e, zżerał ten lód i ten lód będzie nam dawał, mu dawał moc jeszcze dodatkową.
I'll be there. I'll be there. Shine a light. We are running out of houses.
To będzie ciekawa taka mechanika, ale ogólnie gra no, takim jest po prostu dość jasnym e, inspiracją e, tej, jasną inspiracją, mm, znaczy jest jaśnie zainspirowana, to chcę powiedzieć.
Mother stands. I shine on the fields of gold. I'll be there. Shine a light. Forward.
Ja trochę tutaj się plączę, bo staram się grać i nie zostać zjedzony raz, dwa, trzy bardzo szybko, nie?
I ride the light. I agree fully. The light will lead the path.
Przez, przez kogokolwiek, więc no trochę mi się tutaj plącze język od czasu do czasu.
The journey continues. We must build more dwellings.
E, musimy na pewno zbudować wieżę, ale nie mamy tego drewna na watchtowery. Mam nadzieję, że zaraz zbudujemy. E, ja bym chciał zbudować wieżę tu na pewno. Będziemy tutaj road robić. To zrzuca też taką małą wieżę jakby co na, na miejsce odpowiednie i, i, i...
Don't stare too long. I agree fully. I'll be there.
O, tutaj ktoś się już rozbudował. No, zobacz jaka, jaki cwaniak z niego.
I ride the light. Shine a light.
Jaka tutaj cwaniara. E, e, nie mamy domów.
We are running out of houses.
Dobra, zbudujcie domy. E, z reguły przyjdzie jeden koleś tylko do pracy, dlatego warto czasami ich więcej wysłać.
The birds speak.
Mm, ty może idź pomóc tutaj też.
Do you require offerings? Bring us I go.
Wyjdźcie tu, my walczymy jeszcze z mobami, więc nie jest źle.
Some like grease.
Dobra, weź, weź go tam pogoń.
I like burning.
Musimy mieć więcej żołnierzy, więcej, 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 więcej żołnierzy, ale my nie mamy jakoś...
A new worshipper joins us.
Dobra, weźmy może z dwóch żołnierzy jeszcze takich zwykłych.
I protect my people.
Mam wrażenie, że byśmy sobie poradzili bez jakiegoś większego problemu, jakbyśmy zostali zaatakowani, bo mamy jeszcze czary dodatkowe, ale lepiej być, no chuchać na, na, na zimne i być przygotowanym na najgorsze.
I will light the path. Be careful. I ride the light. I will light the path.
Tu musimy wysłać dwóch ludków do pracy. To się przydaje do robienia więcej żołnierzy fajnych.
We are running out of houses.
Zbudujmy to, żeby polowali na jelenie. Znowu nie mamy domów. E, no to jest...
The birds speak.
Straszny jest ten kryzys domowy, nie? Mam takie przeczucie tutaj.
I watch over the land.
Odczucie nawet.
I shall brighten those lands.
Nie tylko przeczucie, ale odczucie.
Oh, yes.
Zbudujmy jeszcze jeden od razu. Będzie, będzie z ten, z nawiązką.
I listen to nature.
The lightnings lead the path.
Okej, weźmy tak i teraz, no, ja powoli się przygotuję chyba, no faktycznie ona tak sunie, nie?
Shine a light.
I tak jakby tylko tak nogami przebierała w eterze, a ona no faktycznie chodzić powinna, nie?
I shall brighten those lands.
Ona tak powinna tutaj, wiesz, odbijać się od tej ziemi i tak dalej, i tak dalej.
I'll be there.
Na razie nasz, naszą ekipę tutaj wyślemy, ja ją zrobię na F jeden, czy tam Control jeden. Mamy naszych tarcz, mamy naszą wieżę jedną i ogólnie idzie tak średnio nam tutaj generowanie rzeczy. No tam poluje na jakieś jelonki. Eee, jak, jak, jako tako idzie. Możemy zbudować Witch Cabin. Witch Cabin jest no, kolejnym budynkiem, w którym będziemy mogli czarowników tworzyć i super mega słodkie takie, e, takie smoczki.
I watch over the land.
Ja może zrobię małą ekskursję i zobaczymy, co tu się dzieje.
I ride the light. I'll be there. Be careful.
O, właśnie idzie na nas.
Enemies attack us!
Zobacz, już idzie, już próbuje. Zatuj, zaatakujmy go od razu.
I shall not.
Czy on ich wszystkich moich ściągnął? Czy ja mam wrażenie takie?
Don't stare too long.
Ogólnie tutaj jest ciekawie, bo jest mechanika, której nie widziałem jeszcze do końca specjalnie chyba w żadnej innej grze R T S-owej.
I'll be there. I will light the path. Peace shall return.
Żołnierze wroga mają tendencję do uciekania. Nawet o, widzicie, nawet tacy zwykli, zwykli wojacy próbują, próbują uciekać.
Be careful. I shine on the fields of gold.
Ja nie będę puszował na razie.
Shine a light. I'll be there.
Co się raczej nie zdarza w grach tego typu.
The journey continues.
Przynajmniej takie mam odczucie, że, że tak się nie zdarza.
My slums.
Zbudujmy tutaj może wieżę jedną. I czy ja mogę dosłać jeszcze tam z trzech ludzi? To jest dobra mechanika, żeby można było tak oddelegować większą ilość pracowników. Jak najbardziej mi się to podoba, ale mówię, mam takie małe wrażenie, że w tej grze Będzie potrzeba jeszcze jakiejś innowacji. W tej grze możemy sobie pieska kupić. Ta gra ma troszkę mało jakichś takich dodatkowych gimmicków, nie? Takich, wiecie, jak to chodzi o takie mechaniki różne, które by ją odróżniły od no, innych gier tego typu. No bo Warcraft trójka czy, czy Northgard, one już mają dużo za sobą, za swoim pasem, dużo D L C-ków, rozwiązań, rozwinięć najróżniejszych, więc to już są gry ustanowione.
My worshippers are under attack. My mother protects.
O cholera. Musimy rzucić wieżę. Ta wieża będzie tak pulsowała i, i będzie nam pomagała w walce, mam nadzieję.
My star.
Mamy też swoją łuczniczą wieżę, ona no, bije dość mocno, więc powinniśmy sobie dać radę. Ogólnie defensywa jest tutaj dość silna w tej grze, więc trzeba mieć naprawdę dość konkretną armię, żeby się przebić, nie?
Don't stare too long. Forward. I'll be there.
On nie miał tej konkretnej armii, żeby się przebić, więc zapłacił the Iron Price. Dobra, weźmy tak, co ja mogę sobie ulepszyć? Mogę regenerację życia wokół naszej pani rozwinąć, więc to uczynimy.
Mother of stars.
Tutaj ta... No może naprawmy to. Tutaj ta mitologia jest taka słowiańsko-wikingska, powiedzmy. Nie wiem, jak będą inne postacie, ale no ta słowiańsko-wikingskość, czy może bardziej wikingskość jest już troszkę ograna, więc na pewno bym uderzył właśnie w tą słowiańskość mocniej,
I must defend my worshippers' homes.
jeżeli by się dało, bo to jest, no to jest ciekawa, to są ciekawe mitologie mimo wszystko.
Mother of stars.
Nie żeby ich było dużo jako, jako ten, jako materiał badawczy, bo tak naprawdę nie ma tego dużo, ale, ale no, będzie to coś innego, nie? Coś innego niż już wszystko stare, dobre, ograne po prostu przez wszystkich Loki, Thor, czy, czy inny, czy inny tam, wiecie, Odyn.
Warden of the Healing Tree, shine a light. The lightning must lead the forward. I ride the light.
Dobra, ty tam nie szturmuj jakoś specjalnie. Co, wymordowali nam ludzi, którzy tutaj chcieli przyjść. E, musimy... To jest dobre, to jest dobra mechanika, bo tak naprawdę daje nam możliwość wydobywania więcej surowca. Tak byśmy mieli dodatkowego, dodatkowego pracownika w budynku, co jest ciekawe, bo no, to się nawet nam nie zeruje, a po prostu zżera po sto many. Many jest tutaj w tej grze bardzo dużo.
Herbs are plenty over here.
Jeszcze nie, nie zdarzyło mi się, żebym nie miał many. O, widzicie, on się nażera złota w tym momencie i jest mocniejszy najzwyczajniej w świecie. Ciekawa, ciekawa mechanika dla jednostki. Takich rzeczy na pewno musi być więcej w tej grze, żeby to miało rację bytu, nie? Miało rację bytu jako naprawdę tytuł, który no, ludzi zainteresuje.
którzy, dla ludzi, którzy będą chcieli wybrać tą grę zamiast właśnie, nie wiem, jakiegoś remastera Warcrafta trzy, który ja nie wiem, czy on ostatnio o, o,
Invaders are burning my people's buildings.
ostatecznie się pojawił, miał miejsce, czy nie, bo coś tam chyba było, że skiepścili sprawę dość po, poważnie twórcy z Blizzarda.
Shine, my duty calls.
Ja nie wiem, czy to tam jeszcze w ogóle ten projekt funkcjonuje, nawet nie.
We must build more dwellings.
Musiałbym zerknąć, musiałbym wrócić trochę e, pamięcią, raczej ten, musiałbym wrócić do nostalgiczną swoją myślą i, i zobaczyć, e, czy coś z tego faktycznie powstało. Weźmy może z trzech pracowników, żeby było więcej. Ja, żeby nowe jednostki mieć, to muszę ulepszyć to badziewie. Ale nie mam na to złota na razie. No dobra, jak zbierzemy odpowiednią ilość złota. Czy to są ten, to są materiały jakieś takie mm, wartościowe, tak? O ty, nasz smok się zaczyna robić taki nawet całkiem niezły. A nie, przepraszam, to jest pukis, to nie jest smok. To jest pukis. Um, no dobrze, no dobrze. Pukisy, może być pukis, czemu nie? Pukis brzmi całkiem okej. Hmm, czy ja bym chciał najechać na to, żeby na przykład więcej złota generować?
Don't stare too long.
Sądzę, że to może być przydatne.
My duty calls.
Myślimy, niech tu zostanie pukis i, i wieża na ten, na baczności. Ty, skubaniec, przylazł mi tutaj i mi kradnie moje złoto.
Shine, shine a light.
A, my się tak nie damy. To nie z nami takie gry. Musimy rozwinąć to i od razu, może od razu spróbujemy zabezpieczyć ten teren, bo oni przechodzą tędy, tak? Tak, oni chyba chcą tędy przechodzić. Więc zbudujemy tutaj naszą bazę dodatkową. Od razu zbudujemy tutaj na zgliszczach. Ojej, ile, ile może zająć budowanie tego?
Mother of stars.
Budow- znaczy zniszczenie jednego takiego dziwnego badziewia.
Forward. I shall.
Such a lesser god you are.
An attack! Warden of the Dawn Tree. Forward.
No, tam mam trzy wieżyczki, powinienem dać radę z trzema wieżyczkami chyba.
Burn their way.
I pukisem jeszcze. Ehm, weźmy jeszcze wieżyczkę, postawmy. Ja tu jakichś pukisów robiłem więcej? Tak, ja mam całkiem sporo pukisów.
I am free
To są moje pukiciątka, które e, dadzą radę pokonać wroga.
Yes.
Potem te umiejętności magiczne naszych bohaterów stają się naprawdę, naprawdę absurdalne. Jest taka opcja totalnie ten, totalnie um, nuklearna, że wszystko, jak, jak, jak nuklearka centralnie, jak nuklearka z tego, z, z StarCrafta, nie?
I listen to nature.
Działa. Więc opcje nuklearne także są tu możliwe. Mm-hmm.
The land under the sun.
No weźmy tu, zbudujmy wieżyczkę, może jeszcze jedną na wszelki wypadek, ale bez już takiego spieszenia się. No tak, dajmy ludzi do pracy, żebyśmy więcej złota generowali. I co ja mogę zbudować? Mogę zbudować alka. Mityczne jednostki mogę robić i mogę warriorów robić. Nie, jak, jak chcę mityczne, no gramy w mitologiczną grę, więc chyba chcę mityczne jednostki mieć.
I have all the faith.
E, brzmi, brzmi ciekawiej.
My slumbers.
Okej, weźmy, weźmy moich nasz, wyślijmy, bo on tutaj przylazł i zjada nasze jelenie.
The path is chosen. Time to shine brightest.
Ja, ja nie jestem fanem, jak ktoś zjada moje jelenie. Zbudujmy pobieracza. To są chyba jakieś jagody. Orange berry. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Mam wrażenie, że może nie.
I shine on the fields of gold.
A weźcie go tutaj, załatwcie.
None can stand against my rays.
To on dalej, on dalej próbuje polować, kiedy wielka kobieta z olbrzymią kitą e, biegnie i go bije olbrzymim mieczem pełnym słońca i morderstwa.
Stand and fight.
To jest dopiero coś. Maksymalną wiarę osiągnęliśmy. No dobra, maksymalną wiarę. Jesteśmy już bardziej wierzący, nie możemy być. E, weźmy, wyślijmy tutaj mm, ekipę naprawczą. O, oni nam się roz, rozrośli. Nasze pukisy stały się takie całkiem, całkiem. Ha. Dobra, mam wrażenie, że już powolutku tu zmierzamy do pokonania przeciwnika.
Enemies attack us!
Dobra, pukisy wyślijmy na nich. On wysyła jakieś badziewie. My ma, one mają A O E, a tak więc one spaliły przeciwnika bez najmniejszego problemu.
We need more worshippers.
Weźmy tutaj.
The night will be dark.
Okej. Będą dark, ale czy tak na pewno? To jakoś leczy chyba, czy coś, czy zwiększa moc, jak wszystko w tej grze. Mm, dobrze, zbudowaliśmy to cudo? Tak, zbudowaliśmy to cudo. Co ja mogę zbudować? Mogę zbudować Leszego i mogę Spigana. Nie mam pojęcia, czym jest Spigana tak naprawdę. E, Spigana. Mythical unit that throws foul magic arrows over. No, Leszy to się domyślam, co to jest. No, zbudujmy sobie Spiganę i Leszego. Czemu nie? Kto mi zabroni, nie? E, możemy też wysłać naszą ekipę, żeby potem zaatakować jedną wielką grupą na wroga.
I have come down from the stars to care for.
To się nie niszczy. Zawsze bym zakładał, że budynki, które, które powstają z czarów, by zostały zniszczone, nie? Po jakimś czasie miałyby jakiś czas funkcjonowania, ale w tej grze to wychodzi, że tak nie jest.
We must build more dwellings.
A, muszę więcej dwellingsów porobić. Mogę shiftem jakoś tu? O, mogę shiftem. A, pobudujmy tam ileś domków.
Ło, ale my mamy, patrzcie, to jest spasiony smok. To jest Pukis, który, on faktycznie lata. Szkoda, że nie mogę, znaczy, ile mogę maksymalnie przybliżyć na Pukisa? Okej, tak. A, mogę nawet całkiem nieźle. Popatrzmy sobie na Pukisa. Puki, ty, Pukis ma sześć rąk! Ja nawet nie wiedziałem, że on ma sześć łapek, ten Pukis. Uuu, no i słodkie pukisiątko. Oj, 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 naprawdę. Lubię takiego pukisika.
I have all the faith.
Mm, no dobrze. Mamy pukisiątko. Mamy naszego Spiganę naszą, która jest dziwną ćmą człowieczą.
Yes, lighten this wrong.
To jest przykokszony koleś, który jest leszym, który, no, no powiedzmy, że wygląda trochę jak leszy. Leszego bardziej bym powiedział, że powinien być bardziej drzewowy, ale nie taki grubo drzewowy, więc, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem, co mam, jak mam się z tym czuć, ale, ale okej. O, mam problem z oddaleniem, oddaleniem kamery trochę. Powolutku jakoś się oddala ta kamera. Ale tak, ale można całkiem nieźle przybliżyć, całkiem nieźle oddalić.
I shine on the fields of gold.
Dobra, pójdźmy, pójdźmy na atak.
The path is chosen.
Nie ma co tutaj jakoś dużo czekać. Czekaj, czy ja chyba jakichś leka- lekarzy jeszcze miałem mieć tutaj.
I shall brighten those lands. Herbal remedies.
Tak, weźmy lekarzy. To są szamani lekarstwa.
This will ease the pain.
Weźmy ulepszenia, poróbmy może. Czemu nie? Pukis nie może zostać ulepszony, nie wiem dlaczego. Ale nie wiem, mam, mam przekonanie, że ulepszanie jednostek jest dobrym pomysłem, ogólnie rzecz biorąc. Weźmy jeszcze z jednego leszego sobie zróbmy.
We need more wood.
Ile on taki kosztuje? Tylko sto wiary. On drewno kosztuje, no tak, bo on jest w sumie z drewna zrobiony. Ty złota potrzebujesz, więc zrobimy milion pukisów.
Shine.
I tak, i my sobie podejdźmy już, zobaczmy, jak tam e, nasz mały ataczek e, się spisze.
I'll be there. New blessing. I ride the light. My duty calls.
No, zabijemy trochę wieśniaków po drodze.
I will shine. A mother protects her children.
No, bo, bo czemu nie? Jest, wiecie, jesteśmy jednak, mamy wielkie mityczne potwory jako potwory do, do walki, więc powinniśmy chyba korzystać z nich, nie?
My duty calls. I ride the light. I shall brighten those lands. I shall brighten those lands.
Zniszczmy, zniszczmy tutaj, zniszczmy wszystko. Mm.
My people grow stronger with each ritual. My people grow stronger with each ritual.
Wynalazki są rytuałami, na to wychodzi. No dobra.
I'll be there.
To jest ta Spigana.
Alluring light.
Spigana jest czarna, jest mityczna.
My slums.
E, chyba ta czarność chodzi o to, że jest mocy, ciemnej mocy po prostu, ciemnego alignmentu, jest złym bogiem, czy złym potworem.
Be careful. Forward. A mother protects her children. Be careful.
Nie wiem, nie wiem, tak mam takie przeczucie może, że o to chodzi.
The light bringers lead the path. I shall brighten those lands.
Ty, ciężko ich zabić.
Shine a light.
Ale okej, sądzę, że powolutku powinniśmy tutaj dać radę ich się pozbyć.
I shall brighten those lands.
Rzućmy, rzućmy to, ale sądzę, że to nawet już nie będzie potrzebne specjalnie.
No space here. Mother of stars.
E, czy mamy więcej tych żołnierzy moich? Małe pukisiątka przyszły.
I have come down from the stars.
Ale mam wrażenie, że oni bardzo szybko, szybko te pukisiątka się spasają do bycia naprawdę dużym smokiem.
I ride the light. Shine a light.
Okej, on ma tutaj wojsko, jakieś idzie się przywitać.
The lightning must lead the path. Forward. The journey continues.
Mamy dużo smoków, więc chyba nie powinno być większego problemu ich spalić.
I will light the path.
W sumie drewniane budynki to powinny zniknąć raz, dwa, trzy, nie? Takie mam odczucie. Jeny, ty, jego głównego bohatera moim czarem po prostu na połowę życia mu zabrałem.
We need more worshippers. We are running out of houses.
Potrzebuję... Mamy za mało tego? Nie wiem. Flooding Light, coś takiego. To ma kawalerzystów. Ej, ja nie mam kawalerzystów. Eee, może, może mu lepiej, wiesz, lepiej się w życiu powodziło trochę. Eee, uleczmy wszystkich.
Battle commences!
Ty, to całkowicie uleczyło naszych tych. Uleczyło nasze jednostki tak na sto procent. Ale jazda.
So long as life remains, there will be hope.
Okej. Bardzo mocne. O nie, mój Pukis! Tylko nie Pukis, to był mój najukochańszy z Pukisów.
The world below the light. A mother protects her people.
Hmm, gdzie moje reszty jednostek są? Tutaj, tutaj, pomagać, walczyć. Nie ma tego takiego, wiecie, opierdzielania się. Jeszcze więcej Pukisów. A jeszcze. Battle stance, aggressive stance, tak. Włącz aggressive stance i idź tam do walki.
Yes,
Wy macie aggressive stance czy nie?
Such a lesser god you are.
Don't stare alone.
On się wskrzesił. A. On miał dużo tych wielbicieli swoich tutaj. Miał niezły fanbase. O, mojego tego straciłem. Straciłem mojego e, Leszego, ale mam drugiego Leszego. A, wiecie, nie ma tego. Nie, nie ma wo- wojny bez ofiar, więc...
No one walks away from the sun.
Okej, pokonaliśmy go. Spectator, option menu. No dobra, można portować bugi klasyczne, no ale wiecie, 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 co ja gadam. Chciałem powiedzieć, wiecie i widzicie w jednym, jednym stwierdzeniu. Już widzicie, o co chodzi w Godsworn. Jest to gra, tak jakbym całkiem okej R T S-em jest, tak? Ma wszystkie rzeczy, które potrzebuje, żeby być dobrym R T S-em. No trochę animację trzeba wygładzić, to na pewno. Zobacz, ten zja- on jada jakieś złoto, które wypadło. Zobacz, jak sobie chapnął trochę złota i stał się, stał się przez to silniejszy.
I have all the faith.
No, to, to, to jest fajne, ale mm, mam takie obawy, że to jest trochę za mało, żeby w obecnym świecie R T S-owym, nawet w Indie Gamesach się przebić, żeby być po prostu czymś. Tak, on faktycznie je i rośnie. Okej. Jedzcie i rośnijcie, moi wszyscy, moi mili. A skąd on to złoto bierze? Czy on bierze je tak sam z siebie po prostu? Czy musi je znaleźć w walce? Czekaj. Search the fallen for wealth. Okej. Regurgitate kolej. A, i potem on, on po prostu wyszukuje złoto sam z siebie i wtedy rośnie, a można z niego może wyżygać złoto i wtedy my go dostaniemy tego złota więcej.
So long as life remains, there will be hope.
Rozumiem, o co chodzi. No, ciekawa mechanika.
I write the land.
No i takich mechanik na pewno by musiało być więcej w tej grze, aby Godsworn miał szansę, no, tutaj wejść w szranki z innymi tytułami już bardziej ustanowionymi. No tak, to sądzę, że musi mieć miejsce. Tym bardziej, że no, ilość jednostek nie jest zbyt duża. Ja rozumiem, że to jest początek i może będzie więcej tych jednostek dodawanych i że z mniejszą ilością jednostek jest łatwiej zrobić balans, nie? Między, między frakcjami. Ale tak, tutaj zdecydowanie jeszcze czegoś potrzeba. Czegoś potrzeba, co pchnie to, co wyróżni to na tle innych gier. Więc tak, to jest Godsworn. Jeżeli chcecie sobie wypróbować czy obczaić tę gierkę, link jest pod filmikiem. Ja jestem mister Pig, dziękuję wam za wasz czas i mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Pa!